Cześć, mam na imię Ola i witam Was na moim kanale w nowym roku. Nowy rok to również czas noworocznych postanowień i mam nadzieję, że są osoby, których noworocznym postanowieniem jest przejście na weganizm. Właśnie dla tych osób powstaje ten filmik. Wcześniej na moim kanale opublikowałam już filmik z moimi dziesięcioma radami dla osób początkujących na diecie wegańskiej i wegetariańskiej. Natomiast w tym filmiku yy, przedstawię Wam taki mój yy, krótki przewodnik po weganizmie, kilka rad dla osób, które dopiero mają w planach zacząć. Myślę, że warto zacząć powoli. Moja historia jest akurat inna. U mnie to odbyło się wszystko z dnia na dzień. Zresztą jeżeli chcecie poznać moją historię, jak zostałam weganką, to taki filmik nie, niedługo zostanie opublikowany na moim kanale. Jak tylko, jak tylko już będzie dostępny, to podlinkuję go tutaj w prawym górnym rogu. Natomiast nie wszyscy, nie dla wszystkich jest to takie łatwe, żeby zmienić swoje nawyki żywieniowe od tak z dnia na dzień. Dlatego myślę, że warto jest zacząć od po prostu włączania do swojej diety większej ilości posiłków wegańskich, posiłków roślinnych. Myślę, że najprościej będzie zacząć od weganizowania swoich śniadań czy kolacji. Albo na przykład możecie też zacząć od jednego wegańskiego dnia w tygodniu i tak stopniowo jeść tych posiłków wegańskich coraz więcej, aż do kompletnego wyeliminowania produktów odzwierzęcych. W zmianie diety mogą być pomocne tak zwane wegańskie alternatywy różnych, e, różnych potraw niewegańskich czy różnych składników niewegańskich, na przykład różne wegańskie mięsa, wegańskie jogurty, wegańskie sery, wegańskie mleka. Oczywiście są to produkty raczej droższe, więc też nie wpadajcie w taką pułapkę myślenia, że koniecznie musicie tych produktów używać, ponieważ nie musicie. Natomiast myślę, że są to takie produkty, które mogą ułatwić te pierwsze miesiące na diecie wegańskiej, a później mogą być ciekawym urozmaiceniem codziennej diety. Kolejna rzecz, którą proponuję osobom przymierzającym się do zmiany diety na wegańską, jest wybranie się do wegańskich restauracji, do dobrych wegańskich restauracji, żeby spróbować różnych dań, żeby może zainspirować się w jakiś sposób i, i nabrać ochoty na smakowanie e, większej ilości wegańskich potraw. Tutaj pomocna będzie na pewno strona internetowa i aplikacja Happy Cow, z której ja również korzystam na co dzień i nie jest to żadna reklama, po prostu uwielbiam tą aplikację i tą stronę, dlatego że tam można w łatwy sposób znaleźć wegańskie lub wegetariańskie restauracje, czy nawet restauracje oferujące dania wegańskie czy wegetariańskie na całym świecie. Wystarczy wpisać miasto i, i można zobaczyć, i są tam recenzje od prawdziwych użytkowników, również ode mnie.
Jednym z pierwszych kroków na drodze przejścia na dietę wegańską myślę, że jest nauczenie się kilku prostych roślinnych przepisów. Podstawowe dania, które możecie robić na śniadanie, to na przykład owsianka, naleśniki, pancake'i, granola, tofucznica, kanapki. Także warto nauczyć się też na przykład różnych ciekawych past kanapkowych. Podobne rzeczy możemy jeść na kolację, a na obiad mogą to być na przykład kasza z warzywami i, i strączkami, czy jakieś kotleciki ze strączków i, i do tego jakieś dodatki. Generalnie możliwości jest mnóstwo i z łatwością znajdziecie mnóstwo przepisów w internecie. Tu jeszcze taka dodatkowa wskazówka. Nie zniechęcajcie się, jeżeli jakiś przepis, który zrobicie z internetu, Wam nie wyjdzie albo po prostu nie będzie Wam smakował, bo ja na początku e, mojej diety wegańskiej no miałam mnóstwo takich wpadek. Robiłam przepisy, po czym e, okazywało się, że po prostu to było niejadalne, po prostu było niesmaczne. Także to też może zająć Wam chwilę, żeby, żeby znaleźć to, co, co Wam smakuje. Oraz żeby znaleźć twórców, którym możecie zaufać, e, twórców, którzy mają może podobne upodobania do Was. Kiedy już nauczysz się kilku podstawowych, prostych, szybkich przepisów, warto zastanowić się nad tym, jakie są Twoje ulubione dania. Zresztą myślę, że nikt nie musi się nad tym długo zastanawiać. I następnie znajdźcie sobie przepisy na wegańskie odpowiedniki tych dań. Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok już, także, także tych opcji jest mnóstwo, jest mnóstwo przepisów w internecie i nie powinniście mieć problemu ze znalezieniem tego, czego szukacie. Ostatnia rzecz, o której chciałam powiedzieć, to pamiętajcie, żeby się najadać, żeby zadbać o źródła białka, takie jak strączki, tofu czy, czy wegańskie zamienniki mięsa, e, oraz żeby pamiętać o źródłach kwasów tłuszczowych. Tak jak wspomniałam na początku, zapraszam Was jeszcze do poprzedniego filmiku, który opublikowałam z dziesięcioma radami dla początkujących wegan. W tamtym filmiku podzieliłam się z Wami jeszcze większą ilością e, wskazówek, także e, myślę, że jak obejrzycie ten i tamten filmik, to, to powinniście być już gotowi na rozpoczęcie Waszej przygody z weganizmem. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to nie zwlekajcie z zadaniem ich. Zapraszam Was do komentarzy. I może też macie jakieś dobre wskazówki i jakieś rady dla innych osób. No i tyle. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Zostawcie kciuka w górę, jeśli się Wam spodobało, a jak nie, to zostawcie kciuka w dół. I, i tyle. Dziękuję, do zobaczenia, cześć!